Czy jest taka szkoła, w której uczą, jak być dobrym rodzicem? Otóż jest. W żłobku przedszkolu Uśmiech w Wilnie od kilku już lat psycholog Lucyna Narkiewicz-Skórko prowadzi warsztaty Szkoła dla rodziców i wychowawców, na których można się nauczyć, albo przynajmniej spróbować się nauczyć budowania prawidłowych relacji rodzice-dzieci.
Tutaj uczymy się, jak siebie zrozumieć nawzajem, jak wytyczyć dzieciom granice, jak wyciągnąć konsekwencje, jak wyrazić swoje emocje konstruktywnie, nie raniąc nikogo, jak pochwalić dziecko w odpowiedni sposób, jak zachęcić go do współpracy, jak wspierać samodzielność, czyli wszystkie te tematy, które tak naprawdę leżą u podstawy wychowania, a których nas nikt nie uczył. Bo przecież wszyscy uważają, że rodzicem być to jest po prostu, no człowiek rodzi się już rodzicem, tak? Nie musi się uczyć tego. Natomiast okazuje się, że, że niestety no, każdy z nas na co dzień boryka się z różnymi sytuacjami trudnymi i często nie wiemy sobie, jak poradzić. Chcemy dla naszych dzieci bardzo dobrze, ale nie zawsze wiemy, jak to zrobić. Więc my uczymy się tutaj tego, jak to robić, tak? Motto szkoły dla rodziców i wychowawców to wychowywać, to kochać i wymagać. Szukamy tego złotego środka, bo tylko miłości nie wystarcza. Żeby dziecko rosło, żeby dziecko rozwijało się w swojej osobowości, żeby jego psychika się rozwijała, potrzebne są wymagania odpowiednie. I tutaj właśnie, mówię, szukamy tego złotego środka, jak i kochać, i wymagać.
Program warsztatów składa się z trzech części. Pierwsza, jak mówić, żeby dzieci nas słuchały i jak słuchać, żeby dzieci do nas mówiły. Druga poświęcona jest rodzeństwu bez rywalizacji, a trzecia traktuje o tym, jak rozmawiać z nastolatkiem. Ci wszyscy, którzy zasmakowali warsztatów, zgłaszają się na kolejne zajęcia i bardzo je sobie chwalą.
Przyszłam dobrowolnie z wielkim wsparciem moich synów. Powiedzieli tak, tak, na pewno musisz tam iść. To było naprawdę takim dużym bodźcem, że tu przyszłam. Ta pierwsza część to była bardziej oparta na uczuciach, na formowaniu pomiędzy nami dobrych uczuć, pozytywnych, długotrwałych i na e, zasadach, które powinny panować w naszym domu. I odpowiednia ta proporcja uczucia i zasad dało, że ten dom na pewno stał się trwalszy w pewnym sensie. Także no, bardzo <laughs> dobry rezultat.
Naprawdę, naprawdę sytuacja w domu się zmienia i, i naprawdę cieszę się, że w ogóle popadłam na, na te kursy i, i na pewno bym radziła dla większości to robić, bo no, działa. Bo przeczytać książkę, po prostu przeczytać, to, to nie jest to samo, co być tutaj, kiedy ty wszystko to przeżywasz sam.
I, i, I dzieci też tak mówią, nie, że mama, że fajnie, że ty poszłaś na te kursy, bo naprawdę sytuacja w domu się zmienia. Czyli oni też to odczuwają.
Faktycznie ja przyszłam tutaj, yy, może nie tyle z powodu własnych dzieci, bo już są dorosłe, ale z powodu właśnie tych, z którymi pracuję, bo przychodzi nowe pokolenie, inaczej trzeba z nimi pracować, więc skorzystałam z zaproszenia, gdy przeczytałam tę pierwszą część i teraz jestem po raz drugi, bo nie tylko rywalizacja jest między rodzeństwem, ale też oczywiście rywalizacja jest i w klasie.
Jestem bardzo wdzięczna losowi, że mogę, że mogę korzystać z tej takiej innej, nowej dla mnie metody wychowania dzieci, która polega na budowaniu relacji, na budowaniu relacji między rodzicem i dzieckiem. I tak faktycznie drugi rok z rzędu uczę się rozmawiać. Uczę się rozmawiać z dziećmi i uczę się słuchać dzieci. Słuchać tak, aby dzieci chciały coś powiedzieć. A dzieci mają bardzo dużo do powiedzenia. I jestem z tego bardzo zadowolona, że już słyszę i dzieci słyszą mnie.
Ja przyszłam pracować do przedszkola, akurat po dwóch miesiącach rozpoczął się ten kurs i dla mnie on był bardzo aktualny, ponieważ u mnie w grupie było bardzo takich dzieci aktywnych, emocjonalnych. Mogłam wykorzystać ten materiał i w pracy z dziećmi, i bardzo dużo wykorzystałam tego materiału w pracy z rodzicami. Praktycznie wykorzystuję jego do dziś dnia.
To jest po prostu rozmowa pomagająca rozwiązywać problemy, nawiązywania kontaktów z dzieckiem, ze swoim dzieckiem. Ja też to wykorzystuję także w pracy zawodowej, bo to jest metodyka bardzo uniwersalna. Można także stosować do dzieci, tak samo sprawdza się i na dorosłych, więc no, jesteśmy dużymi dziećmi. Te same metody naprawdę się sprawdzają, polepszają relacje międzyludzkie, kiedy się fachowo to <laughs> mądrze zastosuje. I no naprawdę widzę sens i korzyść, bo nas nikt nie uczy bycia rodzicami, nie? A tutaj się uczy bycia rodzicem i ja uważam, jak są dla małżeństwa kursy, które się, nie wiem, czy teraz w dobie obecnej się prowadzą, katechetyczne różne, tak samo zanim stanie się rodzicem, ja bym nawet wprowadziła obowiązkowy kurs, <laughs> żeby później po prostu psychologicznie w zdrowej atmosferze to dziecko się hodowało.
Najbliższe warsztaty dla rodziców i wychowawców ruszają już dziewiątego stycznia. A co by doradziła pani psycholog tym wszystkim, którzy z różnych względów nie mogą wziąć w nich udziału, przynajmniej na razie? Takie psychologiczne pogotowie ratunkowe w relacjach z dziećmi i nie tylko.
Pierwsza i najważniejsza rada to zamknąć buzię i zacząć słuchać.
Można nic nie mówić, tylko po prostu się wsłuchać w to dziecko, w to, co ono chce nam powiedzieć. Najczęściej my, rodzice, robimy coś takiego, że dziecko nam powie pół zdania, a my już wiemy, co ono chce powiedzieć nam dalej. Często, yy, chcąc dobrze, yy, używamy na przykład krytyki. I mówimy, a zobacz, a przecież sam jesteś sobie winien, bo mogłeś się przygotować do tych lekcji wcześniej. I dziecko już nie będzie chciało z nami rozmawiać. Ponieważ zamykamy go, czyli mówimy takim językiem, że dzieci nie chcą z nami rozmawiać. Więc ja bym na początku zaproponowała pomilczeć i posłuchać. Co jeszcze? Na pewno nigdy się nie poddawać. Zawsze szukać kontaktu z dzieckiem, zawsze próbować. Można zawsze zaparzyć herbatę i powiedzieć, słuchaj, naprawdę nie wiem, od czego zacząć, ale musimy pogadać. Dzieci bardzo otwierają się na szczerość i uczciwość i autentyczność rodziców. Jeszcze jedna rada byłaby taka, że nasze dzieci są naszą największą inwestycją. Jeżeli będziemy im poświęcać uwagę i czas, na pewno to docenią i zwrócą nam to z nawiązką poprzez to, że będą się dzielić z nami swoimi przeżyciami, swoimi zmartwieniami, radościami, a przecież chyba każdy rodzic chce, żeby to dziecko chciało z nim rozmawiać.